88 osób, członków delegacji polskiej na uroczystości rocznicowe w Katyniu oraz 8 członków załogi rządowego samolotu Tu-154, który podchodząc do lądowania w bardzo złych warunkach pogodowych rozbił się na wojskowym lotnisku w Smoleńsku. Na pokładzie samolotu wśród członków delegacji znajdował się prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński wraz z małżonką, trzech marszałków Sejmu i Senatu, 18 parlamentarzystów ze wszystkich opcji politycznych, najwyżsi rangą dowódcy polskich sił zbrojnych oraz dostojnicy duchowni, kapelani Wojska Polskiego, przedstawiciele rodzin katyńskich, przedstawiciele instytucji państwowych. Tak dotkliwej straty w warunkach pokoju nie doświadczyło wcześniej żadne inne państwo na świecie. Pasażerowie samolotu mieli oddać w naszym imieniu hołd tym, dla których przed 70 laty widok podsmoleńskich drzew był ostatnim w ich życiu. Stało się tak, jakby jedna śmierć przyciągnęła drugą. Nie zdążyli wypowiedzieć ani słowa na katyńskich grobach. Los z okrutną ironią kazał im w tym miejscu złożyć ofiarę z własnego życia. Przerażająca jest skala tej katastrofy. Właściwie każde nazwisko na liście ofiar zamyka jakiś imponujący życiorys. Ci ludzie byli obecni w naszym życiu publicznym od wielu lat. Piastowali najwyższe stanowiska, odegrali wielką rolę w budowie wolnej Polski. Byli autorytetami dla swoich środowisk, mieli przed sobą mnóstwo planów i zadań. Byli polskimi patriotami, wartościowymi ludźmi. Odeszli niezwykli ludzie, mężowie stanu, intelektualiści, osoby wszechstronne, ale też ojcowie, matki, mężowie, żony, bracia i siostry. Wśród nich na poczesnym miejscu wymienić należałoby prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Lecha Kaczyńskiego, który tą daleką drogę udał się ze swoją małżonką Marią. Ze wszech miar koniecznym wydaje się więc przybliżenie sylwetki prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Lech Kaczyński urodził się 18 czerwca 1949 roku w Warszawie, a w latach 2005-2010 sprawował funkcję prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej jako czwarty w kolejności w wolnej Polsce.
Był drugim prezydentem w historii niepodległej Polski, który zginął tragicznie w trakcie pełnienia kadencji. Absolwent Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, doktor habilitowany nauk prawnych i profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Kardynała Wyszyńskiego. Swoją działalność publiczną rozpoczął w 1977 roku w Komitecie Obrony Robotników. W tym okresie skupiał się przede wszystkim na prowadzeniu bezpłatnych szkoleń dla robotników z prawa pracy, które odbywały się w mieszkaniu Anny Walentynowicz. To także czas rozpoczęcia wieloletniej współpracy jako wykładowcy z Uniwersytetem Gdańskim, którą zakończył dopiero w 1997 roku. W sierpniu 1980 roku jako doradca Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego Stoczni Gdańskiej był autorem części zapisu porozumień sierpniowych. Od samego początku związany z Niezależnym Samorządnym Związkiem Zawodowym Solidarność, był delegatem Gdańskiej Solidarności na pierwszy Zjazd Krajowy Delegatów Związku Solidarność, na którym objął przewodnictwo zespołu do spraw uregulowania stosunków z PZPR. Został internowany w Strzebielinku podczas stanu wojennego. Po wyjściu zaś został jednym z najbliższych współpracowników Lecha Wałęsy i prowadził jego nieoficjalne biuro. W 1988 roku był uczestnikiem rozmów Okrągłego Stołu. Start w wyborach w 1989 roku przyniósł mu mandat senatora, a wstąpienie do Obywatelskiego Klubu Parlamentarnego rekomendowało go do reprezentowania Lecha Wałęsy w rozmowach o powołaniu koalicji rządowej z ZSL-em i SD. W 1990 roku został wiceprzewodniczącym Komisji Krajowej NSZZ Solidarność. Zaś w 1991 roku objął stanowisko ministra stanu do spraw bezpieczeństwa w kancelarii prezydenta Lecha Wałęsy. Do jego obowiązków należało wówczas nadzorowanie pracy Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Wybory w 1991 roku zaowocowały objęciem mandatu posła z listy Porozumienie Obywatelskie Centrum. Już na początku 1992 roku został wybrany na funkcję prezesa Najwyższej Izby Kontroli, którą pełnił z sukcesem do 1995 roku. Rok 2000 to kolejny krok w jego karierze politycznej. Został ministrem sprawiedliwości w rządzie AWS-u, na którego czele stał Jerzy Buzek. Powstanie Prawa i Sprawiedliwości w 2001 roku spowodowało objęcie przez niego funkcji prezesa nowo powstałej partii.
W 2002 roku w wyborach bezpośrednich otrzymał mandat zaufania od mieszkańców Warszawy i zaczął wypełniać swoją funkcję prezydenta miasta, którą sprawował aż do momentu wygrania wyborów prezydenckich w 2005 roku. Bezsprzecznym sukcesem jako prezydenta Warszawy było sfinalizowanie w 2004 roku projektu Muzeum Powstania Warszawskiego, które zostało uroczyście otwarte w lipcu tegoż roku. Już jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej angażował się w różnego rodzaju projekty mające na celu podniesienie rangi naszego kraju w strukturach Unii Europejskiej. Na plan pierwszy wysuwa się tutaj sprawa Traktatu Lizbońskiego, którego ostateczną formułę prezydent wynegocjował podczas szczytu Unii Europejskiej w Brukseli w 2007 roku. Drugim istotnym projektem, w którego realizację zaangażował się prezydent Lech Kaczyński, to mobilizacja międzynarodowej opinii publicznej dla obrony Gruzji podczas jej konfliktu zbrojnego z Rosją. Lech Kaczyński zarówno jako prezydent Polski, ale także jako działacz związkowy i polityczny prezentował konsekwentnie takie cechy swojego charakteru jak patriotyzm, wrażliwość na sprawy ludzkie, bezkompromisowość w interpretacji faktów historycznych, troskę o lepsze jutro dla przyszłych pokoleń. Był także człowiekiem skromnym, mającym do siebie dystans, a z czasem umiejącym żartować z własnej niedoskonałości. Nie był też wolny od zwykłych ludzkich przywar. Cytując za Jackiem Żakowskim w ostatnim wydaniu Polityki, cytuję, nie był łatwy, ale też nie miał łatwo, bo był liderem formacji radykalnej, a sam z natury radykalny nie był. On był umiarkowany, empatyczny, ciepły i ludzki. I taki obraz prezydenta zachowajmy w naszej pamięci.